3, 2, 1, 0, jesteś na kanale Miss Nicole, a dzisiaj mamy niesamowite wyzwanie. 24 godziny bez telefonu!
Bez telefonów!
Woo! To, że nie będzie telefonu, wcale mnie nie cieszy. Dzisiaj będę bez TikToka, YouTube'a, bez Insta mojego ukochanego, zupełnie jak za dawnych czasów. Pomyślcie, jak kiedyś żyliśmy, czytaliśmy książki, gazety, cholernie nudne.
A nie, że teraz siedzisz na TikToku całymi dniami.
I kto to mówi? Kurczę, to porażka, nawet nie będę mogła zobaczyć swojego nowego filmu. I co najważniejsze, dzisiaj nie będę mogła korzystać z programów takich jak mapy, gry, pogoda, budzik, wszystko inne. Dziś ostatni raz wstałam na budzik i już nie będę mogła wstawać z budzikiem.
I tak, Nicole, 3, 2, 1, 0! Zabieram ci komórę i elo! Od tego momentu nie będziesz już mogła korzystać z telefonu przez 24 godziny.
Bez telefonu będzie naprawdę trudno, chociaż może odpocznę od wszystkiego.
Wyobraź sobie, że ktoś akurat do ciebie pisze na Telegramie.
O Boże. No cóż, poczekam 24 godziny.
No nie wiem, ale okej. No dawaj, przygotowałem mnóstwo zadań dla ciebie, chodź!
Co robić? Tak, moje pierwsze zadanie. Żenia zostawił mi wszystko w notatce, jak za dawnych czasów. Tak, znajdź Żenię bez użycia telefonu. Chwila, a jak mam go znaleźć, skoro nie mam telefonu? Nie mogę do niego pisać, dzwonić, patrzeć na mapę, szukać w innych aplikacjach i tak dalej. To całe miasto może być wszędzie, nawet poza miastem. Mam pomysł. Spójrzcie, kto leży teraz słodko w moich ramionach. Jak uroczo. Wspaniały Michael. A wiecie, o co mi chodzi? Mam świetny pomysł. Żenia zawsze je chipsy, które śmierdzą jedzeniem. To one śmierdzą jak karma dla psów. I Kiki nieustannie za nim podąża i prosi, aby dał jej jedzenie. Co się stanie, jeśli znajdę Żenię przy pomocy Kiki? Wyprowadzę ją na spacer, a ona będzie podążać za zapachem jedzenia. To po prostu genialne. Zaraz znajdę Żenię. Dobra, chodźmy, bo nie mamy dużo czasu. Nie, Kiki, mam nadzieję, że Żenia tego nie zrobił. Chodźmy.
Kiedy Nicole mnie szukała, ja chciałem pograć w koszykówkę, ale na boisku do kosza jest dużo ludzi. Wziąłem więc tę deskę żyroskopową i po prostu pojeździłem sobie po okolicy, czekając na Nicole.
Kiki, kurczę, chodźmy, to nie jest czas. Przyznaję, że szukanie go z Kiki jest takie sobie, ale wygląda na to, że gdzieś zmierza, więc chodźmy. No, Kiki, gdzie mnie zabrałaś? Do kamienia? Jesteś pewna, że Żenia tu może być? Wydaje mi się, że nie zmieści się w tej dziurze. Ale ty wejdziesz. Kiki, jesteś taka samolubna, chodźmy poszukać Żeni.
Ziomeczki, ziomeczki, znalazłem ławeczkę. Usiądę obok tego pięknego budynku. Szkoda tylko, że nie wziąłem herbatki, no ale okej. A ty gdzie jedziesz? Czekaj. Teraz poczekam na Nicole.
Kiki, nie, to na pewno nie jest Żenia. Chodźmy stąd, dobrze? Dajcie lajka, jeśli też spacerujecie z psami, bo ja na przykład muszę szukać osoby z psem, a ona się tu bawi. Co ty tu, Kiki? Oddaj! Kurczę, jak ludzie szukali się wcześniej. Za każdym razem tak się martwi, straszne.
Z jakiegoś powodu Kiki stała się nadpobudliwa. Biegnie, coś ciągle węszy. Czy naprawdę znajdziemy teraz Żenię? To po prostu szok. Tak, dawaj, dawaj, Kiki. Dalej, dalej, dziewczynko, dawaj, szybko, szybko. Im szybciej go znajdziemy, tym więcej kości ci dam. Dawaj, dawaj. No i gdzie jest Żenia? Gdzie on się ukrył? Kiki, gdzie ty mnie zabrałaś? Co to za dom? To hotel czy coś? Kiki, jeśli się mylisz, to nie dostaniesz kosteczek. O, znalazłyśmy go, Kiki, brawo!
Wow, nie spodziewałem się tego po tobie.
Michael, cześć!
Szybko wam poszło! Myślałem, że będę tu nocować. A jak ci się to w ogóle udało?
Zostałeś odkryty przez własne zapachy, bez względu na to, jak to brzmi.
W sumie to mam trochę gazy. No dobrze, no to wychodzi, że wykonałaś pierwsze zadanie.
Hurra! Dla ciebie! O!
No ale nie relaksuj się zbytnio, bo jeszcze czeka dużo zadań.
Oj! Uff, jak trudno jest szukać ludzi z psami. Gdzie się zgubił Żenia z tymi swoimi zadaniami?
Ach, tutaj jestem. No i co, gotowa na kolejne zadanie?
Tak, spróbujmy.
Tak, twoim zadaniem będzie oglądanie TikToka.
A jak mam to zrobić? Nawet nie mam telefonu.
O to właśnie w tym wszystkim chodzi. Będę ci pokazywać TikToka, a dokładniej to ja będę TikTokiem.
Co? Jak w ogóle?
No, na przykład powiesz, chcę tutorial z makijażu, a ja to zrobię. No i przesuniesz palcem w dół, jeśli ci się nie spodoba, a jeśli ci się spodoba, dasz lajka.
Takiego TikToka jeszcze nigdy nie miałam. Cóż, spróbujmy, Żenia. Tak. A zróbmy tak. Pierwszy film to tutorial makijażu.
No i tak, dziewczyny, dziś mamy dla was bronzer od Kiko. No i też, no pachnie fajnie, tak marshmallow. No i pędzel do różu.
Chciałabym przewinąć dalej, ale jestem ciekawa, co się wydarzy.
Tak, właśnie dziewczyny, tak, otrząsamy z niego, nakładamy paluszkiem i w ten sposób, o tak nakładamy. A tak aplikujemy...
Lepiej, gdybym na razie posiedziała bez TikToka. Boże, nie mogę już tego znieść.
Ej, ale czemu? Nie pokazałem pełnego makijażu!
Nie trzeba było dotykać moich drogich pędzli. Dawaj kolejnego TikToka.
Następny TikTok. Żeby to zrobić, musisz mieć słuchawki.
Okej.
No tak, dziewczyny, dzisiaj mamy wyzwanie ASMR. Dziś gościem naszego programu jest ta torebka. Wydaje takie cudowne dźwięki. Najważniejsze jest, aby słuchać tej melodii i bawić się dobrze.
Ach, jak nieprzyjemnie.
Teraz będzie miło. A więc, dziewczyny, trzeba się trochę rozruszać!
Dość!
No i tak, kochani, czas na trendy.
No dobra, a teraz life hacki. Pokażę, jak dobrze zawiązać sznurowadło. O tak, robimy tak i to jest trochę nie wychodzi. W tym miejscu musimy przepuścić drugą.
Ale ja nic nie widzę.
A potem tutaj.
Chodź z tym tutaj. TikToki niskiej jakości.
No i patrzcie, i prawie gotowe. A! Kurczę!
To było dziwne. Nawet nie wiem, czy wykonałam to zadanie, czy nie. Bo Żenia zdecydowanie sobie nie poradził. Aż boję się sobie wyobrazić, co będzie dalej. Już od 2 godzin chodzę bez telefonu i nie wiem, co ze sobą zrobić. Teraz kopię kamienie. Napisz w komentarzach, co byś zrobił, gdyby na przykład zabrakło ci prądu lub twój telefon po prostu zniknął. Bo ja już nie mam pomysłów. Wierzę tylko w zadania Żeni, a potem tak sobie.
Jak ci się podoba pomysł zagrania w prostą grę? Ale nie na telefonie, powiedzmy w koszykówkę.
A to co, lekcja WF-u?
Nie, to kolejne zadanie, które musisz wykonać.
Czyli granie w piłkę jest moim zadaniem?
Tak, super granie na świeżym powietrzu, jak za dzieciaka. Nie masz telefonu, ale chcesz się bawić. To alternatywa dla ciebie. No i jak?
Oczywiście nie jestem dobrym koszykarzem, ale jeśli jest to zadanie, to chodźmy.
Lecimy!
Żenia, dlaczego mnie tu przyprowadziłeś? Grają tu jacyś profesjonaliści, to trudne.
Nicole, wyjaśnię ci zasady, jest łatwo. Słuchaj, kiedy jesteś atakowana, musisz zrobić podwójny krok. W koszykówce najważniejsza jest trajektoria. Kiedy celujesz, musisz obliczyć trajektorię lotu, żeby nie leciało ci na czoło. Myślę, że wiesz, co to jest trik między nogami, o tak. Nicole, podwójny krok to dla nas 2 punkty. Jeśli wykorzystasz rzut wolny, to mamy 1 punkt, ale jak rzucisz za 3, no to mamy 3 punkty. Nicole, czy kumasz?
Tak.
Najważniejsze, żeby jej nie nosić. Kumasz?
Najważniejsze, by jej nie nosić. Okej, rozumiem.
Dawaj, Nicole.
Aj! Że nie potrzebuję przerwy, nie radzę sobie.
Dawaj! Hop.
Noc koszykówki, którą mi pokazywałeś, wyglądała fajniej. I piłka nożna i w ogóle wszystkie inne sporty.
Nicole, łap!
Jeśli dotrwam do końca tego meczu, będzie to zwycięstwo. Ej. No, że nie pozwól mi przynajmniej raz dotknąć piłki, przynajmniej raz w meczu. Mam dosyć tej gry.
No co ty, Nicole, wracaj! No poczekaj, Nicole!
Nie będę grać w te twoje głupie gry.
No dobra, mam dla ciebie alternatywę. Patrz!
I co?
Pokochasz to, zaufaj mi!
Ostatni raz.
No co, Nicole, chodź, przetestujemy twoją siłę.
A co mamy zrobić?
Walić z całej siły! Dawaj!
Po prostu uderzyć?
Tak! Co tak słabo? Chodź, pokażę ci, jak to robić.
Rozwalę każdego!
Żartujesz sobie? To jest twoja alternatywa?
No ale przecież wygrałem z tobą!
Kurczę, te gry w ogóle nie robią na mnie wrażenia. Jakie jest następne zadanie?
Dobra, chodź, zrobimy następne. Nicole, mam dla ciebie naprawdę trudne zadanie. No i mam coś dla ciebie. No.
A po co mi to? Mogę wziąć telefon i skorzystać z mapy Google. A nie zapomniałam.
Musisz przestudiować mapę i znaleźć sklep ze słodyczami. Masz około pół godziny.
Przez pół godziny to tylko będę próbowała utrzymać mapę w rękach. Po której stronie to trzymać?
Krótko mówiąc, dobra Nicole, kumasz, czas start.
O matko.
Idź prosto, potem skręć, dawaj.
O, dobra. Tak, kurczę, gdzie jest ten sklep? Gdzie on jest? Jestem teraz... Gdzie jestem? Jak mam to rozumieć? Na pewno blisko morza, bo jest po drugiej stronie ulicy. Kurczę, dlaczego na mapach nie ma mojej lokalizacji? O, to jest chyba moja ulica. To jest morze. Tak, tak, dobra. Chwila. Krótko, ziomki, wiecie co zrozumiałam? Nie mogę niczego dowiedzieć się z tej mapy. Gdzie, co? I wiatr ją rozwiewa. Postanowiłam usiąść na diabelskim młynie, wjechać na górę i zobaczyć z góry, gdzie jest sklep, bo tutaj nic nie jest jasne. O, tutaj jest. I tak, ziomki, sklep już znalazłam. Pozostaje tylko znaleźć trochę gadżetów, bo jest tu naprawdę mnóstwo rzeczy. Chodźmy szukać. Ziomki, spójrzcie, co znalazłam. Znalazłam, o Boże, znalazłam żelki do gry Trafisz czy nie. Trzeba je przegryźć i zobaczyć, czy ten smaczek dostanie się do ust, czy obok, rozumiecie? Idę do kasy i je kupię. Idę. Jest to gra na chybił trafił, ale najpierw oczywiście musisz otworzyć paczkę, ponieważ... O, otworzyłam. Tak więc... Przepraszam, proszę, sytuacja awaryjna. No cóż, ziomki, mam kilka prób i mam nadzieję, że nie zepsuję aparatu. Trochę nie wyszło, ale pyszne. I tak, druga próba. Wyszło! Trzecia próba. A, ząb. Trochę nie trafiłam. Wiecie, życie bez telefonu nie jest takie nudne. Wykonałam już to zadanie, pozostaje tylko znaleźć Żenię i dać mu szansę. Niech rozleje to po całych spodniach. Chodźmy!
Nicole, idź do mamy zapytaj, czy możemy iść na spacer.
Ej, sam idź i zapytaj.
To twoje kolejne zadanie. Ludzie komunikują się za pomocą SMS-ów, a ty nie masz telefonu, więc musisz dzisiaj dostarczać wiadomości na żywo. Idź, zapytaj mamy, czy możemy pójść na spacer.
Ugh.
Mamo, mamo, czy Żenia i ja możemy dzisiaj pójść na spacer?
A dokąd chcecie iść?
A zaraz wracam. Żenia, mama pyta gdzie?
A po co chcę wiedzieć gdzie?
Okej. Żenia pyta, dlaczego musisz wiedzieć, dokąd idziemy?
Jak to, Nicole, po co wiedzieć? Ponieważ od tego zależy moja odpowiedź.
Od tego zależy jej odpowiedź.
No, to powiedz jej, że idziemy do kina.
Dobra. Żenia powiedział, że idziemy do kina.
Kino? No.
Tylko proszę odpowiedz mi, jestem już zmęczona bieganiem.
Właściwie dlaczego nie? Idźcie sobie do kina.
I tak, ziomki, myślę, że ten film możemy już skończyć. 3, 2, 1, 0, jesteś na kanale Miss Nicole. Dziękujemy za obejrzenie tego filmu do końca. Nie zapomnijcie go polubić i napiszcie w komentarzach, jakie jeszcze filmy chcielibyście zobaczyć na naszym kanale. A my uciekamy! Pa, pa!